Dzień dobry, witamy na kolejnym podcaście studentów doradztwa politycznego i publicznego. Jestem Artur Maślak, a ze mną jest
Klaudia Jagoda, dzień dobry.
Dzisiaj porozmawiamy sobie o sprawach równościowych, a konkretnie o parytetach na listach wyborczych.
Tak, dokładnie. Właśnie po to się tutaj spotkaliśmy. Myślę, że jest to dosyć ważny temat, ponieważ kobiety od lat też walczą o swoje prawa. No i również w polityce również warto ten temat poruszyć, prawda, Arturze?
Rzeczywiście jest to temat, który jest dosyć szeroko dyskutowany, natomiast myślę, że można go ująć z kilku perspektyw, możemy go sobie przeanalizować, a myślę, że taką pierwszą perspektywą byłaby perspektywa taka czysto praktyczna, to znaczy tak, wymóg według Polskiego Kodeksu Wyborczego jest taki, że zawsze na liście wyborczej danego komitetu nie może być mniej niż 35% mężczyzn, nie może być mniej niż 35% kobiet. Także rzeczywiście zapis jest taki właśnie niefaworyzujący nikogo. No natomiast oczywiście są takie głosy, że zaraz, jak to, dlaczego tak to jest? Przecież jeśli chodzi o zajmowanie funkcji publicznych, czy w ogóle ubieganie się o te funkcje publiczne, a powinny odgrywać tylko takie czynniki właśnie jak kompetencje, doświadczenie, a to, kto jest jakiej płci, no to nie powinno mieć w ogóle żadnego znaczenia. Tak właśnie brzmią te głosy krytyczne. A z drugiej strony właśnie ten aspekt praktyczny, czyli że no szczególnie w formacjach, to pamiętam, szczególnie w formacjach takich bardziej prawicowych, to pamiętam akurat Janusz Korwin-Mikke o tym kiedyś troszeczkę wspominał, że ze względu na to, że oni oczywiście mają też trochę tam kobiet w swojej partii i działaczek i tam nawet we władzach partii, no natomiast on tak dosyć bezpośrednio powiedział, że i tak, no, żeby ten parytet zachować, to po prostu wpisują na listy tam żony ich i tam kobiety, rodzinę, tylko po to, żeby zapełnić to miejsce, żeby ten parytet był zachowany. I właśnie też jestem ciekaw, jaka jest twoja perspektywa na to, a czy potem sobie jeszcze porozmawiamy o tym, czy w ogóle to jest słuszne, czy nie, ale czy z tego aspektu praktycznego, czy to w ogóle ma sens, czy może inaczej by to trzeba było zrobić, no bo jednak myślę, że mamy do czynienia z takimi sytuacjami, że no, Ten przepis jest, ale no jest dosyć łatwo obchodzony.
Przepis jest, ale myślę, że musiałoby się jeszcze dużo zmienić właśnie w świadomości. I tutaj nie tylko takiej świadomości polityków, osób, aktorów politycznych, ale nawet i samych wyborców, bo nie oszukujmy się, gdzieś tam jednak z tyłu głowy zawsze jest, że polityka zarezerwowana dla mężczyzn. Mało która kobieta w ogóle zostaje prezydentem. Zazwyczaj te najwyższe stanowiska zajmują mężczyźni, zarówno premiera, prezydenta i tak dalej. Też w Sejmie większość to właśnie mężczyźni. I tak jak wspomniałeś też właśnie podejście, gdyby tam było właśnie inne podejście. Często właśnie, tak jak mówisz, te listy są zajmowane gdzieś tam żonami, rodziną. Nie są to osoby, które stricte zajmują się też polityką. I nie jest to nie podchodzą do tego właśnie profesjonalnie, tylko żeby, tak jak mówisz, obejść. Ale też jako kobiety walczyłyśmy przez długie lata, żeby właśnie brano nas pod uwagę na poważnie, zarówno w pracy zawodowej oraz w polityce. I myślę, że jest prawidłowo, że ten parytet powinien być zachowany, ale jest jeszcze sporo rzeczy do dopracowania. Myślę, że dużo musi się jeszcze zmienić w świadomości Polaków, w świadomości takiej politycznej, społecznej.
No tak, właśnie, tak jak mówiłem, to są dwa aspekty są odnośnie tego. No właśnie jeden aspekt to jest taki właśnie, czy w ogóle taki moralny, czy to w ogóle jest zasadne, ale drugi to właśnie ten praktyczny. No nie wiem, jak myślisz, co by można było, czy właśnie te przepisy by trzeba było zmienić, czy w ramach po prostu przepisów nie da się zmienić tego, czy to już po prostu musimy czekać, aż rzeczywiście ta partycypacja kobiet po prostu sama wzrośnie, że się nie da tego po prostu przepisami zrobić.
To znaczy, no, tak jak mówiłam, przede wszystkim też uświadamiać, żeby to było bardziej w profesjonalny sposób pod uwagę brane, tak? Nie tak jakby zapychamy listy kobietami, bo tak mówi też przepis, bo to i tak nic nie daje. Później i tak mężczyźni wchodzą z większą tutaj z przewagą i musi się właśnie zmienić podejście do tego. To jest ciężki temat, bo z jednej strony, tak jak mówisz, są to tylko przepisy, które nic tutaj nam nie wnoszą później, bo i tak są obchodzone, ale z drugiej strony, jak inaczej to rozwiązać, tak?
No właśnie myślę, poruszyłaś ciekawą kwestię, że te przepisy, które aktualnie są, to właśnie często po prostu no, nie działają, tak? I że raczej
Dużo, jak w większości aspektów życia, tak?
no właśnie, że żeby wprowadzić tą zmianę, jeszcze potem myślę, w ogóle o tej zmianie sobie porozmawiamy, ale żeby tutaj już by musiało właśnie się zmienić podejście, że tego się nie da się wszystkiego zmienić przepisami, tak? Właśnie pytanie, przeciwnicy parytetów wyborczych na listach wyborczych często właśnie podnoszą taki argument, że nie powinno być żadnych przepisów takich równościowych, że właśnie w ogóle nie powinniśmy na tą płeć patrzeć, zapomnieć totalnie o niej i patrzeć na surowe kompetencje, a jaki będzie skład, ile będzie procent kobiet i mężczyzn w Sejmie, no to tym w zasadzie nie powinniśmy się interesować.
Tylko pytanie, czy to jak właśnie to już przestanie być normowane, czy całkowicie nie <laughs> pozbędziemy się kobiet z polityki, bo teraz to gdzieś jest tam jeszcze właśnie trzymane przepisami prawnymi i jakaś tam kobieta ma szansę gdzieś, chociażby jedna z całej listy się dostać, tak? A że ta polityka jednak nadal jest zdominowana przez mężczyzn, czy nie osiągniemy odwrotnego skutku, że całkowicie gdzieś tam te kobiety nie będą miały szans przebicia? Bo na przykład odchodząc w ogóle teraz od polityki, nie? Mamy zawody gdzieś tam, które kojarzą nam się stricte z kobietą, nie wiem, na przykład kosmetyczka, nauczycielka też zazwyczaj, bo mamy więcej nauczycielek. Tak samo też jest w polityce. Gdy myślimy polityka, to myślimy często mężczyźni. Będę cały czas się odwoływać do tej podświadomości u nas, tak? I właśnie czy jesteśmy w stanie jakoś inaczej z tego wybrnąć, nie właśnie niżeli nie tymi przepisami, które nam gdzieś tam w jakimś stopniu minimalnym, ale pozwalają gdzieś tam kobietom zaistnieć w polityce?
Właśnie to jest to, że już powiedzieliśmy sobie, że te przepisy zbyt wiele nie zmieniają. I tutaj właśnie pytanie, czy jeszcze coś się da zrobić w ramach legislacji, czy właśnie no tutaj już tyle można zrobić i tak naprawdę reszta no to już się musi rozwiązać sama. No.
Mhm. Dobrze, teraz wpadł mi taki pomysł <laughs> do głowy, że może akurat zachować tutaj ten parytet 35%, tak? Ale czy na przykład nie zrobić jakiejś wstępnej selekcji kompetencji, czy tylko po prostu nie patrzmy, o jest kobieta, to ją dajemy, tylko czy faktycznie ta kobieta ma jakieś kompetencje ku temu, jakieś predyspozycje do tego, żeby w ogóle startować, tak? I wtedy może też będą jakieś większe szanse tych kobiet, żeby dalej się dostać?
No, na pewno jeśli chodzi o tą kwestię reprezentacji kobiet w ogóle w organach publicznych, no to to jest też kwestia w pewien sposób historyczna, tak? Jednak tak jak wspomniałaś, zazwyczaj władza no, kojarzyła się z mężczyznami i kobiety dopiero od stosunkowo niedawna zaczęły właśnie te funkcje publiczne obejmować.
Kwestia patriarchatu, właśnie też kobiety w domu z dziećmi, mężczyźni zajmują się gdzieś tam władzą i kobieta powinna... No, przez wiele lat żyliśmy w takim modelu rodziny, prawda?
To znaczy tak, no natomiast już od dobrych kilkudziesięciu lat myślę, że zaczyna to się przełamywać. Mieliśmy na przykład przecież Margaret Thatcher mieliśmy, teraz w polityce wciąż na przykład mamy Hillary Clinton, Alexandrię Ocasio-Cortez w Stanach szczególnie bardzo to jest przecież premier u nas, mieliśmy premier Beatę Szydło, mieliśmy Ewę Kopacz, także gdzieś te kobiety w polityce znajdują to swoje miejsce.
Powoli zaczynają wchodzić, ale to jeszcze chyba nie jest to, czego byśmy chcieli, prawda?
I to znaczy tak, podejścia oczywiście są różne, natomiast myślę, że z perspektywy wyborcy, no to jednak ten czynnik tych właśnie kompetencji byłby jednak zawsze najważniejszym, tak?
Tylko właśnie pytanie wciąż, czy to jest gdzieś już tam bardzo ugruntowane w naszej podświadomości, że od dziecka gdzieś tam nam się kojarzy, że mężczyzna, mąż stanu, który zaopiekuje się nami, który będzie silną dłonią trzymał cały kraj w garści. Gdzieś tam to nie działa za nami, gdzieś tam w tej podświadomości cały czas. Czy faktycznie patrzymy na te kompetencje, bo gdzieś tam kobieta nam się kojarzy bardziej z taką delikatnością, że kobieta sobie nie da rady, gdzieś tam może później na scenie międzynarodowej, gdzieś tam w sytuacjach dyplomatycznych. Czy ten też nie wynika z tego? Jak myślisz, Arturze?
To znaczy tak, no tak jak mówiliśmy, no ten czynnik historyczny właśnie to, że kobiety dopiero od niedawna zaczęły mieć tę rolę w polityce, no ma kluczowe znaczenie. Rozwija się to i no pytanie, jak do tych przepisów podejdziemy. Czy ma to mieć właśnie taki, czy to jest taki, ma mieć taką zadanie takie pewnej stymulacji tego, tak, że i tak to wzrasta, ale przepisy jeszcze mają troszeczkę sprawić, że to będzie więcej. Natomiast jeszcze tak patrząc właśnie z perspektywy przeciwników tych parytetów wyborczych, to też pojawiają się głosy właśnie, że jest to jednak taki trochę ograniczanie w pewien sposób wyboru obywatelom, tak?
Tylko
Pojawiają się głosy, że że jest to właśnie troszeczkę, no, może ze skrajnych środowisk tam powiedzą, że zamach na wolność, no ale to nie przesadzajmy oczywiście, ale jest to pewne ograniczenie wyboru jednak.
No, to jest przesada.
Myślę, że no tutaj za bardzo nie ma co nad tym debatować, zawsze te 35% musi być. I są takie głosy, że może to rodzić takie niebezpieczne sytuacje, że w sytuacji na przykład, gdy mamy mężczyznę z kompetencjami, a mamy też, ale na przykład brakuje nam parytetów na liście, może się tak zdarzyć po prostu, albo na odwrót, albo jest kobieta i może się tak zdarzyć, że po prostu jakaś osoba zostanie wykluczona z listy z tego tylko powodu, żeby ten parytet na liście się zgadzał.
No, rozumiem, tutaj masz rację, nie mogę się nie zgodzić, ale czy nie myślisz, że na przykład byłoby to w jakimś tam stopniu wykorzystywane przez, tutaj <laughs> powiem zbyt brutalnie, przez mężczyzn? Gdzieś tam nie zawsze możemy to zweryfikować, czy faktycznie było to na podstawie kompetencji, czy może jakiejś dominacji. Wspomniałeś też o Januszu Korwinie. To jest człowiek, który ma dosyć konserwatywne, skrajne poglądy i jak wiemy, bardziej takie patriarchat, tradycja i tak dalej. Kobieta powinna być przy mężu, w domu, z dziećmi i tak dalej. I pytanie, czy właśnie to nie jest gdzieś tam spowodowane, te jego poglądy na temat parytetów nie są po prostu gdzieś tam spowodowane <laughs> jego uprzedzeniami, jego takim konserwatywnym spojrzeniem na rodzinę, na życie, na świat.
Znaczy, no rzeczywiście, jeśli o niego chodzi, to on opowiada się za taką rolą kobiet, no natomiast no, też myślę, że raczej takiej nie wyklucza. No, tylko co musimy sobie, myślę, powiedzieć, to wspomniałeś wcześniej o zawodach, o tym, że są zawody okupowane bardziej przez mężczyzn, są zawody bardziej okupowane przez kobiety, są jeszcze takie, gdzie na przykład jest mniej więcej tyle samo.
Przez kobiety.
No i właśnie teraz myślę, że by trzeba było też rozstrzygnąć, czy ta polityka to właśnie, czy właśnie tu też nie ma takiej czasem predyspozycji. No a jeszcze oprócz tych parytetów, no to myślę, że jednak najważniejszą kwestią jest to, żeby właśnie zapewnić wszystkim ten równy dostęp do tego, żeby mogli startować, żeby można było na nich głosować. Natomiast no właśnie, no już powiedzieliśmy sobie, że jednak te parytety no za bardzo nie wpływają na tę sytuację, tak? To jest jednak pewien tylko sygnał, że właśnie mamy na tej liście więcej utrzymany ten udział konkretnych płci.
No ale no, nie zmienia to za wiele, tak? Skład Sejmu i tak pozostaje dalej taki sam, wyborcy i tak głosują jak chcą i oczywiście dobrze, bo nie możemy wpływać przecież na to, kto jak głosuje. A natomiast no, za bardzo właśnie te parytety się dziś nie sprawdzają i pytanie, co zrobić, co w to miejsce? Skoro nie działa, to co zmienić? Albo jak zmienić, czy zmienić w ogóle?
No tak jak mówię, ja wpadłam na pomysł badania tych kompetencji też, tak? Czy faktycznie osoby, które są gdzieś tam wpisywane na te listy, są brane jako taki zapychacz, czy faktycznie jest to osoba, która ma jakiś potencjał polityczny, tak? Ale to też dużo można by dyskutować na ten temat. Myślę, że ten temat na pewno był gdzieś tam rozstrzygany przez osoby, które są o wiele <laughs> wyżej niż my. Myślę, że jakby ktoś znalazł rozsądniejsze rozwiązanie, to na pewno byłoby dawno to wprowadzone, ale myślę, że pokrótce omówiliśmy ten temat, wyraziliśmy swoje zdanie. Bardzo dziękujemy za wysłuchanie dzisiejszego odcinka i zapraszamy na następny.
Dziękuję bardzo.